Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Theotown na, z trzeciej serii na moim kanale. Właśnie, mieliśmy tą agencję mieć ulepszoną na fulla. Więc wszystko postawiłam. Co nie? Co mam ulepszoną całkiem. Jeszcze przechowalni nie stawiałam. To czego? A, elektrownia termojądrowa. Okej, czyli będę musiał zebrać pieniądze. Potem ją bym tu postawił. O, ile by to ile pieniędzy mnie kosztowało. No, rozumiem. Czemu? Ale właśnie. Czego nie mam z agencji? Na pewno nie tego. Tylko taką platformę górniczą mogę zbudować tutaj. Okej, a tutaj to wyburzę. Okej. I tutaj bym postawił jakieś drzewa. Gdzie tu mam drzewa? Okej, tutaj. Okej. Czyli tutaj takie drzewka. A potem stawia się coś takiego. Żeby nie było, że nie mam wszystkiego. I możemy mu takie zadania właśnie robić, że kolejne rośliny dostawiam. Hmm. <clears throat> <clears throat> I właśnie, jest takie coś za sto dwadzieścia diamentów, że będą drzewa same rosnąć. To było tutaj w parkach. Właśnie, leśniczówka. Okej, więc postawię sobie drogę. Okej, i tutaj coś takiego. Teraz tutaj tą leśniczówkę. Gdzie to było? Tutaj. O, osiągnięcie odblokowane. Okej. Teraz jeszcze prąd i wodę. Co się dzieje? Aha. Z tymi drogami ciągle. Coś nie tak jest. Właśnie zauważyłem, że to nie zrobiłem drogą D S A. Okej. Jeszcze pomyślałem, aby to połączyć. Okej, właśnie, o to mi chodzi. Czemu to tak wolno te drzewa zasadza? Mam nadzieję, że teraz będzie szybciej. To nie działa. Okej, czemu? Pewnie muszę to wyburzyć. Tak. O, i teraz działa. I gdybym teraz to postawił.
A, czyli... Okej, ile by mnie kosztowało takie większe drzewo? O, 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 coś takiego. Tu bym postawił. I teraz takie coś. A, to dlatego, że to też tu rośnie. Nie mogę ustać, że tylko tu. Okej, czyli stają takie drzewko. Tutaj. O, o, o. Ile kosztuje? Nie wiem, a to? Okej, czyli to daje pieniądze. Okej, to muszę tu wymienić. Może wybiorę wszystko. Okej. Wtedy będzie większa szansa, że coś będzie. Ile tu drzew się zasadza. Okej, czyli widzę, że będę musiał jeszcze coś takiego postawić tu. Czyli muszę tutaj wybrać wszystkie drzewa, oprócz tego. To jeszcze.
Okej, bardzo dobrze. Będę teraz na tym zarabiać. Okej, i to przestało działać, więc muszę rośliny tu posadzić. Nie to, tylko rośliny. Okej, więc już można powiedzieć, że mam dla fulla ulepszoną agencję, tylko jeszcze bym chciał tą elektrownię termojądrową postawić. Oczywiście mnóstwo pieniędzy mi to zje, ale trudno. Okej, i zaraz będę mógł wyburzyć tą atomową. Ile ona produkuje? siedemset pięćdziesiąt tysięcy, o tak właśnie. Okej, jak tylko się to wybuduje, wyburzę elektrownię tę atomową. <clears throat> Okej. Czy to się już wybudowało? Ja tu drzew nie będę ścinać po prostu. Okej, jest. Okej, więc to w takim razie wyburzam. Całą tę drogę. Tylko oczywiście najpierw wyburzę to, to. Oczywiście i teraz to. Okej, i tą drogę całą wyburzę. Okej, trochę tego już zrobiłem. Trochę czasu mi to zajęło, ale udało mi się. No i bardzo ładnie te drzewa tu wyglądają. Fajnie tak sadzi drzewa. A to tutaj działa. Nie tutaj. A, piętnaście procent baterii. To nie jest tak mało. Okej, jeszcze tutaj te ściany antyskazitelne, czy które to były? Nie, ochronne. Szybko zdobywam pieniądze. To czasami jest droższe nawet od elektrowni atomowej.
Aha, nie mogę postawić, bo nie mam pieniędzy. No drogie to jest. Pieniądze mi się ładują, a ja tutaj dam ulepszenia jakieś. Okej, szybciej i efektywniej. Jeszcze szybciej i efektywniej. Oczywiście to wybieram. Okej, i powiększę tą barierę, te ściany ochronne. One są naprawdę drogie. I co tu jeszcze będzie od agencji? To pewno ta antena mikrofalowa. To dopiero będę mieć. Co jeszcze potrzebuję wynalezienia? Właśnie, jeszcze tą zaawansowaną balistykę. Oraz to. Czy jeszcze coś jest? Nie. Nie ma. Okej, a potem jedyne co mi zostanie to zbieranie diamentu, ponieważ chciałbym mieć te wszystkie dodatki. Bo co ja bym chciał? To nieważne. To też nieważne, też nie. To też nie, to też nie. Mnie te rzeczy interesują. Okej, to mam. To też mam. Tego nie mam, tego nie mam. To, to. Ile tu jest rzeczy różnych, jakie bym chciał mieć. Co to jest za maszyna pogodowa? Linii wysokiego napięcia. No fajne rzeczy tu jest. A właśnie, czemu ja tego nie zrobiłem? Ponieważ wtedy bym mógł za pieniądze to normalnie sobie kupić. Fontanna, katastrofa szlamowa, właśnie, litery. O, wolniejsze tempo, no. Tego akurat bym nie potrzebował. Ale inne rzeczy bym akurat już chciał mieć. Gdzie to ściany?
Okej, poczekam na pieniądze i zaraz wrócę. Okej, już te ściany postawiłem, więc naokoło całej agencji tu jest. Okej, co jeszcze bym chciał zrobić? To wynaleźć zaawansowaną balistykę, bo to jedyne, co mi zostało. Oraz jeszcze tu coś wypuścić. Dostaw nie mam. Nie, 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 nie. Tego nie będę robić na razie. Okej. Okay. <clears throat> Co tu jeszcze mogę zrobić? Pewno podłączenie, aby nie musieli tylko tędy jeździć mieszkańcy stąd. Że nie stąd, ale stąd. Okej. Nie, może tutaj nie będzie wjazdu do agencji. A, i tu mi barierkę zniszczyło. Dobra, postawię nową. Tylko jedno takie. Więc może być. Okej, gdzie były te barierki? Tutaj. D S A. Okej. <clears throat> Czego mi jeszcze brakuje? Na pewno chciałbym zdobyć tą najwyższą rangę. A w mieście to brakuje mieszkańców oczywiście. Wieżowca. Ręczna budowa. No i więcej. Wszystkiego bym chciał tutaj w tym odcinku zrobić jak najwięcej. Okej. Co daje w ogóle najwięcej? cztery pięćset, trzy trzysta. Okej. Ja na razie bym to postawił. Kolejna. Okej, i jak najwięcej mieszkańców.
Okej, to droga gruntowa. Nie, nie w taki sposób. A w sumie niech już będzie. Jak ta gra koniecznie chce, to niech będzie. Jakie piękne wieżowce tu są. Jeszcze dużo tej mapki. Właśnie. A właśnie, i szybko spieszcie się z ankietą, ponieważ trzeba, ponieważ potrzebuję wybrać, jaką grę mam zrobić, gdy skończy się ta seria. Myślę, że już za niedługo będzie koniec. Który to jest odcinek? Dwunasty? Tak, dwunasty chyba. Okej, tu się wieżowiec buduje. No i myślę, że fajnie się buduje na takim krzywym terenie. Jak kiedyś zrobię jakąś następną serię, to oczywiście na krzywym terenie. Hmm. Okej, czego jeszcze mieszkańcom może brakować? <clears throat> Sklepów na pewno. Więc jeszcze strefę komercyjną. Okej. Czas na wypełnienie ankiety jest do jutra. Więc polecam wypełnić ankietę. Potrzebuję bardzo dużo tych. No właśnie, jeszcze dzisiaj nagram jeszcze jeden odcinek. To jeszcze nie jest ostatni. A może dwa dzisiaj nagram. Dzisiaj chcę już zakończyć tą serię, bo już trzy serie zrobiłem i już mi się trochę ta gra nudzi. Chciałem w coś innego w końcu zagrać. A właśnie widzę, że najwięcej ludzi chce infra, więc będzie infra. Chyba że jeszcze ludzie zagłosują. Bo jest mało głosów całkiem. Oj, ja tam jakiś fajny budynek znalazłem. Nie ten, tylko ten. O. Fajny. Taki. Okej, pamiętajcie, o dwunastej będę, jutro o dwunastej będę czytać ankietę i zobaczymy, która gra wygra. Więc niech najlepiej każdy subskrybent zagłosuje. Co, chcielibyście więcej parków? No świetnie, świetnie, tak, tak, tak. Jeszcze mi tego brakuje. Gdzie te parki? Tutaj.
Czy już, już. Szkoła przepełniona, no świetnie. Okej, ale myślę, że to już na tyle w tym odcinku, a tą szkołą się zajmiemy już za niedługo. Wyjdzie kolejny odcinek jeszcze w tym dniu, więc cześć, cześć.